Cześć! Jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów, a dzisiaj opowiem Wam głównie o aktualizacji listopadowej oraz nowych scenariuszach, ale również opowiem Wam o nowej kolekcji, która wyjdzie już niedługo, jak to możecie widzieć już na ekranie. Ale oczywiście najpierw zaczniemy od aktualizacji. Aktualizacja dodała do gry wyzwania, czyli scenariusza, więc jak, jeśli wejdziecie do gry, to powita właśnie Was takie okienko, które właśnie Wam powie, że mamy teraz scenariusze w grze. I jak widzicie, mamy też nowy przycisk właśnie do scenariuszy. Jak wejdziemy, to obecnie są dostępne tylko dwa scenariusze, dwa wyzwania, można by powiedzieć. Mamy zarabianie pieniędzy, możecie sobie podejrzeć ten scenariusz, jakie są tutaj zadania, jakie są zasady, co potrzebujecie. No i drugi scenariusz, odnaleźć miłość po rozstaniu. Też macie wymagania, możliwe wyniki, mniej więcej opis, no i dwa przyciski. Rozpocznij w nowym zapisie gry albo rozpocznij w ramach istniejącego zapisu gry. A więc możecie rozpocząć w ramach istniejącego zapisu gry, ale w obu tych przypadkach będziecie musieli stworzyć nową rodzinę. Więc nawet jak wezmę sobie na przykład rozpocznij w ramach istniejącego zapisu gry, to niestety muszę wy- wybrać właśnie na przykład, powiedzmy, że rozpocznę sobie w moim Legacy Short i od razu mnie wyrzuci do trybu tworzenia sima i tutaj będę właśnie musiała stworzyć rodzinkę. To może chwilę potrwać, ale działa. Wczoraj testowałam, więc tutaj już, już na pewno to działa, więc musimy chwilę poczekać. I jak Was w końcu wrzuci do gry, to tutaj macie też zadania, które musicie pamiętać, więc na przykład w przypadku odnaleźć miłość po rozstaniu macie wymagania rodziny, w przypadku tego drugiego zarabianie pieniędzy w kasie nie ma żadnych ograniczeń, oprócz tego, że musicie tam stworzyć dorosłego sima. Więc musicie się tego trzymać, więc tutaj musiałabym stworzyć dwu-, dwójkę młodych, dorosłych simów i będę miała już to zaliczone i mogę wtedy sobie nimi grać. Więc ważne jest, że tych simów, których tutaj stworzycie, to będziecie sobie właśnie nimi rozgrywali scenariusz. Ja na szybko ściągnęłam moich dwóch simów z galerii, których możecie pamiętać z serii Przeciwieństwa, więc teraz jak kliknę przycisk rozpocznij, to oczywiście mogę oczywiście ustawić im portret, który wejdzie oczywiście do waszego, do waszej biblioteki. No i następnie oczywiście tak jak zwykle mogę wybrać, gdzie mają sobie zamieszkać. A więc nie wiem, wybiorę sobie Sulani, nie ma to znaczenia. Wybieram jakiś domek, w którym mogą zamieszkać, też nie ma znaczenia, czy wybierzecie wyposażone, niewyposażone, czy sami zbudujecie. Ważne, żeby się gdzieś wybrać.
Jak już Was wrzuci do trybu gry, no to widzicie, że tutaj są lekcje, więc możecie zawsze wejść do lekcji i właśnie w trybie życia na samej górze są właśnie scenariusze i możecie sobie właśnie lekcje dotyczące właśnie scenariuszy przeczytać. Więc tutaj macie też powiedziane, jest tutaj jeszcze napisane, że niektóre scenariusze mogą być czasowe, więc trzeba na nie uważać, bo będzie można je rozpocząć tylko w danym okresie, ale ważne jest, że jak już rozpoczniecie dany scenariusz, to możecie go grać ile chcecie, więc warto zaglądać, czy są jakieś nowe scenariusze, czy się jakieś pojawiają, bo mogą być tylko one czasowe i później zniknąć i nie wrócić. Niektóre wyzwania mogą być ulepszane z czasem, więc mogą się zmienić wymagania, mogą się zmienić, nie wiem, wymagania na start, mogą się zmienić rzeczy, które trzeba zrobić, żeby ukończyć wyzwanie, scenariusz, więc tutaj warto czasami zaglądać. Mówię, jak jakieś wyzwanie Was interesuje, warto sobie je jakby rozpocząć, a więc założyć save pod niego i wtedy będziecie mogli grać go tak długo, jak chcecie. Zawsze tutaj, jak widzicie, w lewym górnym rogu macie przycisk, w którym możecie sobie rozwinąć, jakie są wymagania, co musicie zrobić, żeby ukończyć dany scenariusz. Tutaj też jest przycisk taki ten znaku zapytania i tutaj też zawsze możecie do niego wejść i znaleźć sobie opis tego scenariusza, ale również możecie stąd anulować scenariusz, więc jeśli chcecie, stąd zawsze można też anulować, jeśli Was ten scenariusz już nie interesuje albo Was nudzi, to właśnie można go w każdym momencie przerwać. Ja uważam, że scenariusze to jest coś fajnego, co doszło do gry, to są tak naprawdę wyzwania, które już od dawna sobie gracze tworzyli, sobie rozgrywali. Zresztą jak wejdziecie na mój kanał, to zobaczycie, że ja już też zrobiłam całe mnóstwo różnych wyzwań do The Sims cztery, więc fajnie, że w końcu coś takiego oficjalnie weszło do gry, no bo wiele gry właśnie typu właśnie symulacyjnych czy strategicznych ma właśnie typ piaskownicy, tryb piaskownicy i tryb właśnie taki wyzwaniowy, scenariuszowy, a więc fajnie, że w końcu do, do, do The Sims cztery też to doszło, no bo w takich grach typu właśnie Sims cztery takie rzeczy się dzieją, więc fajnie, że dla graczy, którzy są może mniej, bym powiedziała, zainteresowani społecznością simową i nie wchodzą na YouTube, Twitche, też będą właśnie wystawieni na scenariusze i będą mogli sobie właśnie pograć i na przykład na nowo w nich rozbudzić miłość do The Sims cztery, bo często właśnie sięgamy po wyzwania, po scenariusze, właśnie żeby zrobić coś nowego, coś innego, coś niecodziennego, więc właśnie mam nadzieję, że to też przedstawi większej, szerszej publiczności właśnie wyzwania i może ci ludzie zaczną szukać właśnie jakichś wyzwań w internecie i właśnie też na, natrafią na, te, na ten ogrom wyzwań, który już do gry powstał i właśnie dzięki temu będą mogli dalej rozbudzać sobie miłość do The Sims cztery, więc ja się cieszę, że w końcu coś, taki, coś takiego doszło i że będzie to w przyszłości rozwijane. Mnie to naprawdę cieszy, to jest na, według mnie krok w dobrą stronę. No i tutaj widać, że twórcy też czerpali inspiracje z wyzwań, które już właśnie my stworzyliśmy do gry, czyli na przykład zarabianie pieniędzy, no to jest typowe rags to riches, czyli od biedaka do bogacza albo od zera do milionera, jak to, jak ktoś nazywa to wyzwanie, to nieważne, ale właśnie to jest typowe takie wyzwanie, które można właśnie sobie robić i fajnie, że to w końcu zostało w grze sformalizowane, więc mnie to bardzo, bardzo cieszy. W sobotę szóstego listopada na kanale zobaczycie, jak ja na live'ie przechodzę właśnie scenariusz Odnaleźć miłość po rozstaniu, więc serdecznie Was zapraszam w sobotę na siedemnastą na właśnie na YouTube'a, na live'a, gdzie będziecie mogli zobaczyć od początku do końca, jak robię ten scenariusz, więc serdecznie, serdecznie Was zapraszam. Jeszcze nie wiem, którym wynikiem pójdziemy, zobaczymy, więc być może będzie jakieś głosowanie również na początku live'a, więc Was serdecznie, serdecznie zapraszam. A jeśli chodzi o scenariusze, to oczywiście gracze w plikach gry znaleźli, że scenariusze, które mają nie-, dojść niedługo właśnie do gry, są gdzieś tam już w plikach gry i właśnie kolejnymi scenariuszami, jakie dojdą, to na przykład będzie za dużo małych dzieci, czyli coś na wzór siedmiu małych dzieci, można by powiedzieć, a więc musimy mieć jednego dorosłego sima i trójkę małych dzieci, no i te, te małe dzieci muszą w-, dojść do e, trzeciego poziomu umiejętności w czterech umiejętnościach, no bo e, jest pięć, więc do trzeciego z, z, z czterech. To wydaje mi się dosyć łatwe, czy patrząc <laughs> jak ja ogrywam małe dzieci, to dla mnie jest akurat łatwe, ale nie dla wszystkich może być takie łatwe. Wydaje mi się, że właśnie trudniejsza wersja tego wyzwania to posiadanie siedmiu małych dzieci, a nie tylko trójeczki. Kolejnym wyzwaniem, które już niedługo dojdzie do gry, to będzie Perfectly Well Rounded, czyli można powiedzieć nie, doskonały sim, a więc nasz sim musi ukończyć aspiracje, mieć pięciu przyjaciół oraz dojść do dziesiątego poziomu umiejętności w trzech umiejętnościach, więc naprawdę trzeba będzie być takim doskonałym simem, który w wielu aspektach się rozwija. No i tutaj będzie kluczowe wybór aspiracji, którą chcemy ukończyć, bo to są łatwiejsze i trudniejsze oczywiście aspiracje. I trzecim scenariuszem to wydaje mi się będzie scenariusz czasowy, czyli Surviving the Holidays, czyli przetrwanie świąt, więc wydaje mi się, że może wyjść on w okolicach Święta Dziękczynienia albo Bożego Narodzenia. Wydaje mi się, że to może być właśnie wyzwanie czasowe, gdzie właśnie dwójka simów będzie musiała się z powrotem, bym powiedziała, polubić albo wejść w romantyczny związek, bo takie są dwa możliwe zakończenia tego scenariusza, ale będą oni musieli mieszkać razem i się w jakiś sposób pogodzić, bym powiedziała, więc wydaje mi się, że akurat ten scenariusz to zapewne będzie właśnie scenariusz, który będzie scenariuszem czasowym, ale tutaj nie jestem tego oczywiście w stu procentach pewna, ale jakbym miała strzelać, to tak bym strzelała, że to będzie scenariusz tylko na jakiś czas. I jeszcze zanim przejdę do nowej kolekcji, to może wejdę tutaj właśnie do rozpiski aktualizacji. Jakby co, link do tej strony macie w opisie odcinka, więc będziecie sobie mogli przeczytać właśnie, co zostało dodane, zmienione właśnie w aktualizacji. I właśnie przede wszystkim tutaj właśnie opowiadają o scenariuszach. Oczywiście o tym Wam już opowiedziałam, ale jeśli chcecie, tutaj możecie sobie w formie właśnie tekstowej przeczytać właśnie co, jak, gdzie i dlaczego właśnie, jeśli chodzi o scenariusze. I również z aktualizacją do gry już weszło coś jak ekspresowa dostawa, po angielsku S D X, a po polsku T S E D. Uważam, że, pols-, czy że polski skrót jest wiele gorszy niż amerykański, ale dobrze. Ekspresowa dostawa to jest coś, co ma dodawać nam do gry jakieś małe rzeczy, na przykład właśnie elementy trybu stwórz sima lub budowania, jakieś małe rzeczy rozgrywkowe, nie wymagające, bym powiedziała, aktualizacji, lub również jakaś poprawa małych błędów, małych bugów, która też nie będzie tutaj zakłócała właśnie gry i będzie mogła być wprowadzona właśnie przez ten system i ona nie będzie wymagała aktualizacji gry. Jak wejdziecie do gry, to właśnie ten króliczek ma sprawdzać, czy jest coś nowego do gry. Jeśli będzie, to Wam wyskoczy i wtedy trzeba będzie to pobrać, zamknąć grę i otworzyć ją na nowo i wtedy już będziecie się mogli z tego cieszyć. Na razie ten króliczek ma dostarczać, ta ekspresowa dostawa, tylko rzeczy darmowe i jeśli czegoś nie pobierzecie, to w przyszłej aktualizacji ma być to właśnie częścią tej aktualizacji, więc wszystkie rzeczy, które są dodane za pomocą króliczka, mają być właśnie w ramach tutaj następnej aktualizacji dodane oficjalnie do gry, ale oczywiście tutaj wyłączając rzeczy, które były tylko dostępne czasowo. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o małe porcje rozgrywki, to to może oznaczać, że w przyszłości właśnie scenariusze będą dodane za pomocą właśnie tych ekspresowych dostaw. Zobaczymy na następnej live'ie twórcy mają powiedzieć dokładnie i pokazać nam dokładnie ten system. Na razie on został zaimplementowany do gry, ale jakby twórcy na razie jeszcze z niego nie będą korzystać, ale podwaliny jakby w grze już tutaj są. Dodatkowo w aktualizacji roślinki zyskały, można by powiedzieć, teraz zysk środowiskowy parceli, a nie drobny zysk środowiskowy, więc to tylko zmiana tekstu, jaki jest w trybie budowania oraz kupowania, jeśli chodzi o roślinki. I niektóre roślinki zmieniły też właśnie ceny oraz właśnie ten zysk środowiskowy na podstawie tego, jakie one są, więc tutaj ja nie jestem, bym powiedziała, znawcą roślinek w trybie budowania i kupowania, więc dokładnie nie wiem, które roślinki zmieniły swoje ceny, ale jeśli ktoś oczywiście lubił roślinki i doskonale wie, ile jaka kosztowała, to pewnie dopatrzy się, która jest już teraz na przykład droższa albo tańsza. No i na sam koniec naprawione błędy. Jest ich dosłownie kilka. Jak widzicie, mieszczą mi się tutaj na jednej stronie. Mamy trzy do gry podstawowej, jeden do dzień w spa i jeden do kolekcji Industrialny Loft. Jeśli chodzi o dzień w spa, to na, teraz simowie nie powinni już uprawiać jogi w butach. No i tu mamy jakieś, bym powiedziała, wizualne bardziej błędy. No industrialny loft to łóżko, które doszło podwójne, ma dostosowane tutaj swoje wartości łagodzenia stresu oraz wygody oraz ma obniżoną cenę do tego, co było. Jest bardziej adekwatne, bo chyba miało nieadekwatne rzeczy w trybie budowania, więc to tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Nie ma tego dużo. Największym, tak jak mówiłam, dodatkiem były te scenariusze, które omówiłam. A nową kolekcją, która wyjdzie do gry, jest kolekcja Kwitnące wnętrza i ona, jak widzicie, ma wyjść już za sześć i pół dnia, można by powiedzieć, za sześć dni, więc ma wyjść dziewiątego listopada wieczorem, więc tutaj w okolicach godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Zresztą jak wejdziecie do gry, to <laughs> na pewno zobaczycie to odliczanie i będziecie dokładnie wiedzieli, o której właśnie ma wyjść ta kolekcja. Oczywiście w plikach gry już nasi gracze znaleźli właśnie tutaj opis tej kolekcji, a więc możecie sobie przeczytać. Jak widzicie, kolekcja zawiera roślinki, no bo to są kwitnące wnętrza, więc mamy roślinki do domu różnego rodzaju i nawet właśnie znaleziono w plikach gry dokładnie, jakie roślinki właśnie mają być dodane do gry, a więc tutaj możecie sobie zobaczyć wszystko, wszystkie roślinki, które właśnie mają być dodane, <laughs> więc tutaj możecie dokładnie zobaczyć, czy będziecie chcieli kupić tę kolekcję, czy nie. Ja uważam, że to jest fajny pomysł na dodanie takiej kolekcji. Uważam, że pewnie Lily Sims jest zadowolona, bo ona wołała właśnie o kolekcję zawierającą tylko rośliny, więc bardzo fajna rzecz. No ja wydaje mi się, że może zakupię tę kolekcję, więc to będzie pierwsza kolekcja buildowa, którą zakupię, bo jeszcze żadnej nie kupiłam. Kupiłam do tej pory tylko kolekcję dotyczącą odkurzania, więc wielkie porządki, więc to może być druga kolekcja, którą kupię, bo jest naprawdę kilka fajnych roślinek, które wydaje mi się, że będę u siebie używała, ale jeszcze muszę to dokładnie przemyśleć, ale wydaje mi się, że to jest kolekcja, którą sobie zakupię. Naprawdę bardzo fajny pomysł. Ja kiedyś na live chyba rzuciłam pomysł, żeby dodali kolekcję zawierającą kaloryfery albo jakieś takie małe, wiecie, popierdółki, <laughs> więc może kiedyś również takie kolekcje buildowe pójdą. Fajnie właśnie zobaczyć, że coś takiego robią, więc ja bym chciała właśnie kolekcję zawierającą tylko jakieś właśnie, wiecie, małe szpargały, można by powiedzieć, do, do domu, więc zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście cały czas czekam na kolekcję oczywiście ślubną, która by zawierała suknie ślubne, więc tak, to jest cały czas coś, na co, na co ja czekam.
No i również tutaj można zobaczyć dwa zdjęcia, które właśnie są promocyjnymi zdjęciami tej kolekcji. Jak widzicie, tutaj możecie sobie zobaczyć właśnie wszystkie roślinki. Fajnie, że ta kolekcja zawiera aż trzy roślinki wiszące z sufitu, więc fajnie one będą tutaj uzupełniały wnętrza. No może dla tych roślinek właśnie wiszących z sufitu właśnie zakupię tę kolekcję, ale zobaczymy. Więc tutaj widzicie, jak to wszystko wygląda. Piszcie, czy kolekcję kwitnące wnętrza zakupicie, czy nie, czy to jest kolekcja, która Was interesuje, czy nie bardzo. Oczywiście piszcie też, co sądzicie o aktualizacji, która właśnie dodała scenariusze i co o, o scenariuszach oczywiście sądzicie. Ja uważam, że naprawdę to jest bardzo fajna sprawa i cieszę się, że coś takiego dodali, ale oczywiście Wy możecie napisać, co Wy o tym sądzicie. Oczywiście zapraszam Was w sobotę na live'a, gdzie właśnie jeden z scenariuszy ogram, więc bardzo serdecznie Was zapraszam i dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!